No. Pamiętaj, wyprzedzanie, przejazd kolejowy i rozglądanie, a rowerzysta to, jeżeli chodzi o wyprzedzanie, to na przejazdach wyprzedzanie pojazdów jest zabronione.
No.
I bezpośrednio przed. My wpadliśmy już na tą podwójną ciągłą, czyli byś, byliśmy bezpośrednio przed przejazdem, a ty koło tego rowerzysty myknąłeś, nie?
No, ale zmieściłem się w obrębie pasa, to nie mogę?
A, ale słuchaj, ale yy, to było wyprzedzanie.
Okej.
Wyprzedzanie to jest ten moment, kiedy przejeżdżamy koło pojazdu, który jedzie w tym samym kierunku z mniejszą prędkością. Jestem na twojej wysokości, nie? I teraz zobacz, przejechałem koło ciebie, cię wyprzedziłem, rozumiesz? To jest wyprzedzanie.